Wrócić z pracami poszukiwawczymi na Górki Czechowskie w Lublinie.
Wczoraj telewizja Trwam wyemitowała materiał na temat szczątków ofiar systemów totalitarnych, odnalezionych we wrześniu podczas szóstego etapu prac poszukiwawczych IPN. Na terenie, który deweloper planuje zabudować, mogą wciąż znajdować się kolejne ofiary. Grupa byłych działaczy antykomunistycznych oraz krewni i przyjaciele rodzin żołnierzy wyklętych skierowali do przedstawicieli władz Rzeczypospolitej Polskiej list otwarty, w którym wyrażają obawy co do dalszych losów śledztwa prowadzonego przez prokuratora IPN, Dariusza Antoniaka, który pomija aspekt zbrodni komunistycznych. Czy emisja materiałów TV Trwam zbiegła się przypadkowo z apelem tej grupy? Obejrzyj wczorajszą informację przekazaną przez tę publiczną stację telewizyjną i wyraź swoją opinię. Jeżeli oglądasz tylko rolkę, to odnośnik do całości znajdziesz w opisie.
Wrócić z pracami poszukiwawczymi na Górki Czechowskie w Lublinie. Wokół tego terenu trwa spór. Zabudować chce go deweloper, choć na miejscu mogą znajdować się kolejne szczątki.
We wrześniu Instytut Pamięci Narodowej poinformował, że na Górkach Czechowskich w Lublinie ekshumowano szczątki 8 ofiar systemów totalitarnych. Nie jest to pierwsze takie odkrycie. W tym samym miejscu IPN prowadził już pracę. W listopadzie 2022 roku, a następnie w maju i czerwcu 2023 roku. Wtedy odnaleziono 3 zbiorowe mogiły.
Kilkadziesiąt odnalezionych szczątków ludzkich w dołach śmierci, w układzie, który jednoznacznie wskazuje na to, że ci ludzie byli mordowani i wrzucani potem do tych dołów.
We wrześniu badacze nie zdążyli jeszcze ekshumować szczątków, jakie odkryli w ostatnim dniu prac prowadzonych w Lublinie. Planują wrócić w to samo miejsce w roku przyszłym. W przypadku ekshumowanych już szczątków prowadzone są prace identyfikacyjne.
Prace identyfikacyjne, prace, które mają na celu przywrócenie tym osobom, ofiarom imion i nazwisk.
Pan Adam Łukasik od lat zabiegał, by dokładnie przekopano Górki Czechowskie, zbierał relacje świadków, szukał odpowiedzi na pytanie, czyje szczątki mogą znajdować się na tym obszarze.
Tu obliczam, że około 4000 powinno być pochowanych ludzi. Tu byli przywożeni ludzie z Majdanka, ponieważ na Majdanku nie było krematorium do 1942 roku.
Również dzisiaj pan Adam nie mógł spocząć na laurach. Owszem, IPN podjął prace poszukiwawcze. Rozpoczął ekshumację, ale o dostęp do Górek Czechowskich toczy się dziś poważny spór, wyjaśnia radny PiSu w Lublinie Piotr Gawryszczak.
Z jednej strony deweloper chce je zabudować, z drugiej strony władze miasta niestety Chcą także dopuścić tej zabudowy, a pośrodku tego wszystkiego są ludzie, którzy wiedzą, że tam są ofiary niemieckie, sowieckie, ubeckie.
Deweloper chce na miejscu wybudować bloki, w zamian oferuje m.in. działkę, na której mogłaby stanąć szkoła. Radni związani z prezydentem Lublina zgodzili się na dalsze negocjacje z deweloperem. Skutków tych negocjacji obawia się pan Adam Łukasik.
Będę bronił tych Górek Czechowskich do samego końca.
Deweloper jest właścicielem tego terenu.
Nie można pozwolić na to, żeby na ciałach, na kościach budować domy.
Instytut Pamięci Narodowej ma świadomość, że to, co do tej pory udało się zrobić, to tylko wycinek szerokiego obszaru, gdzie mogą znajdować się zbiorowe mogiły.
Musi być przede wszystkim przebadany, tak aby najmniejszy nawet fragment szczątków ludzkich tam się nie znajdował.
IPN za niedopuszczalne uznaje zabudowę tych terenów, jeśli wcześniej nie zostaną zakończone poszukiwania.